W październiku 2011 roku na granicach zewnętrznych strefy Schengen nastąpiło masowe wdrożenie wizowego systemu informacyjnego, w skrócie określanego jako VIS. Głównymi założeniami funkcjonowania VIS była poprawa realizacji wspólnej polityki wizowej, jak również poprawa współpracy konsularnej i procesu konsultacji pomiędzy centralnymi organami wizowymi, poprzez ułatwienie wymiany danych o wnioskach i związanych z nimi decyzjach pomiędzy państwami członkowskimi. Wszystko to w celu uproszczenia procedury składania wniosków wizowych, ułatwienia walki z nadużyciami, ułatwienia odpraw w przejściach granicznych na granicach zewnętrznych państw członkowskich i na terytorium państw członkowskich, pomocy w identyfikacji osób, które mogą nie spełniać warunków wjazdu, pobytu lub zamieszkania na terytorium państw członkowskich lub też przestały spełniać te warunki oraz przyczynienia się do zapobiegania zagrożeniom bezpieczeństwa wewnętrznego każdego z państw członkowskich. Uruchamianie systemu informacji wizowej w placówkach dyplomatycznych państw członkowskich następuje stopniowo w określanych przez Komisję Europejską regionach świata. Kryteriami do określania tych regionów są ryzyko występowania nielegalnej imigracji, zagrożenie bezpieczeństwa wewnętrznego państw członkowskich oraz techniczna wykonalność gromadzenia danych biometrycznych we wszystkich miejscowościach regionu. Daty uruchamiania systemu w każdym regionie publikowane są w Dzienniku Urzędowym Komisji Europejskiej. Od dnia 23 czerwca bieżącego roku placówki dyplomatyczne państw członkowskich mające siedzibę na terytorium Armenii, Azerbejdżanu, Republiki Białorusi, Gruzji, Republiki Mołdawii i Ukrainy będą rejestrowały dane biometryczne osób ubiegających się o wydanie wizy Schengen. Względem osób aplikujących o wydanie wizy w placówkach dyplomatycznych państw członkowskich umiejscowionych na terenie Federacji Rosyjskiej powyższa procedura będzie stosowana od dnia 14 września tego roku. Podróżni w czasie dokonywanych kontroli zostaną poproszeni przez funkcjonariusza Straży Granicznej o poddanie się procedurze pobrania odcisków palców. W zależności od miejsca dokonywanej kontroli oraz środka transportu, którym podróżują, sprawdzenia dokonywane będą w oparciu o odciski palców wskazanych przez funkcjonariusza. Z uwagi na fakt, iż do pobierania odcisków palców podczas kontroli wykorzystywane mogą być zarówno skanery mobilne, jak i stacjonarne, istotnym jest, aby w celu skrócenia czasu pobierania od podróżnego odcisków palców postępować zgodnie z instrukcjami funkcjonariuszy.
Aby usprawnić przeprowadzenie omówionych sprawdzeń, podróżni poruszający się samochodami osobowymi zobowiązani będą do opuszczenia pojazdu. Wszyscy pasażerowie pojazdu powinni wysiąść z samochodu i ustawić się przy stanowisku kontroli granicznej. Porównanie danych biometrycznych odbywać się będzie bezpośrednio przy stanowisku kontroli granicznej, gdzie wykorzystywany jest stacjonarny czytnik linii papilarnych. Podróżni, którzy korzystają z usług przewoźników kolejowych, odprawiani będą wewnątrz pociągu. Tutaj kontrola danych biometrycznych przeprowadzona zostanie w oparciu o przenośny skaner linii papilarnych. Podobnie kontrola będzie przebiegała w autobusach. Wewnątrz pojazdu, bez konieczności jego opuszczania, z użyciem mobilnego czytnika linii papilarnych. Kierowcy samochodów ciężarowych dla potrzeb przeprowadzonej weryfikacji ich danych nie będą opuszczali kabiny pojazdu. Kontrola będzie realizowana za pomocą bezprzewodowych czytników linii papilarnych. Straż Graniczna dokonuje sprawdzeń w systemie VIS na podstawie ustawy o ochronie granicy państwowej oraz przepisów prawa wspólnotowego Unii Europejskiej implementowanych do prawa krajowego. Podróżni muszą mieć na względzie, iż procedura pobrania odcisków palców stanowi nowy i nieodzowny element kontroli dokonywanych przez Straż Graniczną. W związku z powyższym odmowa poddania się omawianym czynnościom skutkować będzie niezezwoleniem na przekroczenie granicy państwowej. Osoby zainteresowane podstawą przetwarzania ich danych w omówionym zakresie informujemy, że administratorem danych Wizowego Systemu Informacyjnego w Polsce jest Komendant Główny Policji z siedzibą w Warszawie przy ulicy Puławskiej 148/150. Życzymy udanego pobytu na terytorium Polski.